Siema, siemaneczko, dzisiaj na kanale Piotrek Wafas. Widzicie to mapę ze śniegiem? Zniszczymy to wszystko i będziemy siedzieć na tej platformze, którą teraz zrobię. Musimy siedzieć na tej platformze, kiedy wszystko zniszczymy. Oj.
Dostaniemy bana.
Tak, no na pewno bana to my dostaniemy, ale... No nie no, ta łopata jest za szybka!
Ja to wykopię.
Chwila, ja już wykop. Okej, ty to wykop. No ty to... A! Okej, ja zaczynam już kopać. Pam, bararam, pam, pam.
Widzisz?
O! I też ja mam Twittera! Ja mam Twittera teraz! No to jeśli chcecie mi zrobić follow, to proszę pójdźcie. Będzie link do mojego Twittera w opisie. No i też już mamy 40 subskrypcji. Bardzo dziękuję, że pomogliście mi w ścieżkę. Ale pamiętajcie, jesteśmy w wyścigu z Michmowskim do 50 subskrypcji. No to musimy dalej pracować. O!
Padłem.
Oj, spadł, musimy jeszcze raz. Okej, 3, 2, 1. Okej, jesteśmy jeszcze raz. Kopiemy za...
Ja wykopię. Ale musimy z jednej strony, nie kop jeszcze. Musimy z jednej strony kopać.
Oj, sorry. Rzeczywiście, wtedy będzie lepiej. Oj, czekaj, ja to zrobię.
To jeszcze raz trzeba.
Udało mi się!
A, to dobrze. To chodź z tej strony kopmy, gdzie jest więcej miejsca.
Parkour. Okej. Oj! Ja z tamtej wezmę.
Musimy bo będziemy musieli przejść tu.
No. Okej, ja wam to wytłumaczę. My musimy przejść, kiedy wykopiemy większość, to musimy zrobić tutaj. Wejść na to, powoli to niszczyć i wskoczyć na to. I czekamy, aż dostaniemy bana.
Nie, jak zniszczymy tamtą stronę, musimy tą stronę zniszczyć. I jak będzie bardzo mało bloków, to wchodzimy tu i odkopujemy to.
Tak, rzeczywiście. Mądrze powiedz.
Nie kop z tej strony!
Oj! <laughs> Nie ta strona! Kopiemy dalej, kopiemy szlifką. Ja to nazywam szlifka. Nie łopata, bo ja nie...
Ewka.
Łopata Ewka. Patolik.
Ewka.
Ewka, tak, rzeczywiście. Nazywa się moja łopata.
Ej, ale czy ty wiesz, że aby napisać komentarz pod twoim filmem, trzeba mieć kanał na YouTubie?
No wiem, a ja mam kanał na YouTubie.
Jakbyś wiedział.
Zobacz, pokaż widzom Purple Style, jak to jest wykopane już.
Chwila. Chwila. O, udało się.
Pokaż, jak to jest już wykopane widzom.
I będę robił słaby montaż. Bo zrobię montaż, bo trafiłem 40 subskrypcji. No to czekajcie, aż wyjdzie montaż. Będzie bardzo słaby, ale może dobry, kto wie.
Bo jak Michłowski mówił, że widz mu zrobił, uwaga, bo dziura jest, że widz mu zrobił to na początek filmu. To informatyk mi powiedział, że to jest bardzo łatwo zrobić. Że jest aplikacja i są gotowe narysy. I jest gotowe wszystko.
Okej, super. Nie wiem, o co ci chodzi, ale super.
To na początek filmu, co Michłowski.
A no tak, wiem. No ja wiem, jak to się robi.
To jest bardzo łatwe.
No, wiem. Ale propos filmiku, to bądźcie na straż, bo niedługo wyjdzie bardzo słaby montaż. No może będzie dobry, ale ja myślę, że będzie słaby. Montaż z parkouru na tym serwerze, no to raczej będzie słaby, ale no cóż. Montaż parkour.
No tak, a może kiedyś otworzysz taki serwer jak Coxcraft czy Hypixel z różnymi trybami.
Właśnie ja chcę coś takiego zrobić, tylko to będzie koszty.
Ale musi być płatny wtedy i musisz mieć więcej widzów.
No koszty. No koszty będą duże.
Nie będą duże, kilkanaście złotych, wiesz.
Oj, oj, oj.
No i ja to wykopię już.
To zaczyna być bardzo fajnie. Ja już zacznę iść do platformy. Zobaczcie, co zrobiliśmy. W ledwie 5 minut. W ledwie 5 minut. Co my zrobiliśmy? Leć. I już. Zobaczcie, co my zrobiliśmy. <laughs> Haha. Mua, ha, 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 ha. Sorry, musiałam zrobić screenshoty. <laughs> Hehe. A chodź, Kuba, niszczymy bloki. Chodź na te dwa. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Uważaj, Kuba. Chodź, jesteśmy na jednym bloku, chodź. O, ha, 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 ha. A! Oj. Dziękuję, że oglądaliście. To był bardzo krótki, ale bardzo fajny filmik. Dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w następnym. Oj!